Słyszał pan, że chcą wybory powtarzać. Są zakusy do tego, że...
Nie byłem.
Ale żeby... żeby po...
Jeden chuj, drugi chuj.
Czyli jakie jest z tego wyjś- wyjście, no? Jak za każdym razem wszystko będzie...
Moimi słowami, brzydko mówiąc, spier...
Tak.
z Polski.
Porozmawiamy? Wszczęto w Polsce procedury ponownego liczenia głosów w wielu komisjach obwodowych i już są wyniki, że wielu doszło do takich nieprawidł- nieprawidłowości, które miały wpływ na wynik wyborów. Teraz pozostaje kwestia, czy jak to potraktuje Sąd Najwyższy, który te wybory ma zatwierdzić, czy je podważy, czy z- rzeczywiście zatwierdzi, czy dojdzie 6 sierpnia do, do zaprzysiężenia prezydenta Karola Nawrockiego, czy też może będziemy mieli tłumy ludzi na ulicach protestujących przeciwko kolejnej hucpie a la Rumunia. Sądzą Państwo, że powtórzą te wybory, bo liczą w tych komisjach i wychodzi, że coś jest nie tak.
Wątpię.
I coś jest nie tak na pewno, ale raczej pewnie nie powtórzą, jak znam Polskę.
Wątpię, żeby powtórzyli, no raczej
No ale jeżeli Sąd Najwyższy nakaże, czy, czy no jest taka możliwość, że Sąd Najwyższy nie...
To byłoby fajnie.
tak, no byłoby miło, byłoby miło.
To byłoby fajnie. Będą jakieś protesty? Jak myślicie?
Nie no, jak uznają wybory, to czemu miały być protesty?
Społeczne jakieś. No ale to ci, którzy jak uznają, no to ci, którzy czują się wygrani, będą zadowoleni, ale jak nie uznają tych wyników i powtórzą, to czy nie wyjdą zwolennicy Nawrockiego na ulicę?
Byliby hi- hipokrytami, ale zobaczymy.
No dobra.
Możliwe, jest taka, jest
Dobra, dziękuję bardzo. Pogada pan z nami.
To nie ma czasu.
No to jak pan nie ma czasu? Pan ma czas, bo pan wolno chodzi.
Na rehabilitację się śpieszy.
No dobra, do pracy, pan odpoczywa. Dzień dobry, pogada pan z nami?
A co ma chce?
O, wie pan, bo rozmawiamy o wyborach teraz, bo wie pan, że są zakusy do tego, że...
Nie byłem.
Ale żeby, żeby po...
Jeden chuj, drugi chuj.
O, tak, ale słyszał pan, że chcą powtórzyć te wybory. Z- Mówią, że w kolejnych komisjach tam były nieprawidłowości przy liczeniu.
No i co?
I teraz Sąd Najwyższy a no to widzi pan, to już jest kilka jakichś komisji, które przeliczyły na nowo głosy i jakieś oszustwa były.
Ja nie wiem o tym, nie wiem, nie wiem o tym.
Myśli pan, że powtórzą te wybory?
Mnie to nie obchodzi.
Pana to nie obchodzi. A pan nie był na wyborach? I na tych powtórzonych też pan nie będzie.
Nie.
Dobra, dziękujemy panu bardzo.
Żadnych nie.
Słyszał pan, że teraz liczą w komisjach te głosy na nowo i w kilku komisjach już wyszło, że były nieprawidłowości, że źle policzono. Czy myśli pan, że Sąd Najwyższy nie dopuści Nawrockiego do zaprzysiężenia?
Myślę, że większość w Polsce zwycięży i tak, tak czy siak.
A jak to, to jest to większość?
Większość? No większość Polaków.
Ale to są ci, co Nawrockiego popierają, czy na przykład?
Na przykład. A pan uważa inaczej?
Nie, no ja też chciałbym, żeby większość yy, miała, ra- znaczy miała, było tak jak chce większość.
No tak. Ja rozumiem, że pan jest przeciwko Trumpowi i temu, co się teraz dzieje.
Nie, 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 ja po prostu mówię, że ja bym chciał, Trump mi się pod wieloma względami podoba, ale to, co teraz robi na pewno lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych też go do tego skłania, żeby w tą wojnę wszedł, ale on może mieć straszne stra- straty w ruchu MAGA, który absolutnie jest przeciwny tej wojnie.
Być może. Być może czas pokaże, jak to wszystko się będzie klarowało. To, wie pan, to jest szachownica, także tutaj ludzkie życie w tym wypadku nie, niestety nie, nie ma, niestety, tak?
Mm, mm. Nie ma za dużego znaczenia.
No,
A zwłaszcza jakichś Persów czy Arabów, nie?
no No być może i nas, Polaków, tak, albo i Ukraińców, którzy gdzieś tam stoją po drugiej stronie.
Być może i nas. Mhm.
Natomiast e, skupmy się na tym, co jest w Polsce, tutaj. E, Nie wychodźmy bardziej przed szereg, bo jednak e, tak, dokładnie, ale e, mm, znaczy ja mam wie, wiele do powiedzenia na ten temat, ale niekoniecznie chcę się z tym dzielić, bo mimo tego, mimo wszystkiego, nie, a wręcz przeciwnie.
Poland first. Poland first. Dobra. Boi się pan.
E, Ja chętnie pójdę, pójdę na wojnę i myślę, że nas to czeka niestety, no.
Mówić głośno. Na jaką wojnę chciałby pan pójść chętnie?
Także sorry. Wojno, wojnę.
To pan idzie do Iranu walczyć.
Nie, ja pójdę do, z, w, do polskiej armii, bo zobaczymy.
I z kim pan będzie walczył? Zobaczymy. Dobra.
Tak, no to to jest kwestia e, narodowości.
Kogo wskaże wódz Tusk?
Nie, nie, no.
No, no, bo, no bo on wskazuje, kogo, z kim walczymy.
Tak, no ale to akurat prezydent w tym wypadku będzie decydował też o, no tak, powiedzmy.
No to, to, to Nawrocki.
Ja rozumiem, że państwo jesteście demokratami.
Ja demokratą jestem, tak, trochę.
No tak, a ja też trochę. Właśnie, więc e, zdania są podzielone, także tutaj kwestia polityczna jest mega taka no, dosyć rozwojowa.
No, widzi pan.
A Nie, myślę, że nie powinniśmy się skupiać na tym, co się dzieje e, na świecie, raczej skupmy się na naszym ogródku, a wtedy jakoś wszystko uporządkujemy.
Porównać.
No, Nie chcę, nie chcę, żeby były powtarzane.
Nie chce pan, żeby wybory były...
Nie.
Ale tak, a jeżeli Sąd Najwyższy tak postanowi...
Chyba co pani... Jeszcze raz po- po- powtórz.
To tak, Sąd Najwyższy teraz może zakwestionować wynik wyborów, bo w kilku komisjach już policzono głosy i są ponoć jakieś nieprawidłowości. I teraz pytanie, czy myśli pan, że Sąd Najwyższy się zdecyduje te wybory powtórzyć?
Tak. Moim zdaniem nie powinien. Z jakiej racji miał być powtórzony?
No, no że ponoć były jakieś oszustwa wyborcze, tak mówią, te Tuski.
Mm. No tak. Dobra, no już sam pan sam sobie odpowiedział, Tusk powiedział i tyle.
No, no to co pan, ja, jak będą chcieli powtórzyć wybory, pan wyjdzie na ulicę?
No a dlaczego mam nie wyjść?
Protestować przeciwko.
No tak, no.
Dobra.
Nie, e, Rafał Trzaskowski to się nadaje do... no.
Do budowania kibla w partu tym.
O tak, za 600 tysięcy, czy tam za, za pół bańki.
Tak, on się nada, nadaje, nadaje, nadaje.
Tak, tak, do jajka i tak dalej.
Ale to wie pan, to on będzie więcej tych, pan warszawiak? Pan warszawiak?
Ale ja, no tak, no przecież ja całe życie tu mieszkam.
No właśnie, ale jak on nie został prezydentem, to on dalej te kible będzie budował.
Wiem, wiem, wiem.
A widzi pan?
On powinien być tam pogoniony tak naprawdę.
No, powinien. Ale to już w następnych wyborach samorządowych.
Powinien. Mam nadzieję.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Wybory ponoć chcą powtórzyć.
O Jezu.
Liczą coś od nowa i ja się pytam, czy- jak pan myśli, czy Sąd Najwyższy unieważni te wybory i co pan wtedy zrobi?
Generalnie chłopaki są wszyscy do wymiany. No, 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 I wszyscy do sprawdzenia i tyle wystarczy naprawdę.
Wszyscy chłopaki są do wymiany. I tyle wystarczy. Dobra, dziękuję panu bardzo. Słyszał pan, że chcą wybory powtarzać. Że chcą jeszcze raz coś liczą i tak dalej i mówią, że jakieś były nieprawidłowości.
No z tego co wiem, to u nas w Polsce zawsze są nieprawidłowości.
No właśnie, no to czyli norma, oni, oni z tego powodu chcą wybory powtarzać. Czy pan myśli, bo to teraz czekają, czy Sąd Najwyższy nie unieważni tych wyborów i wtedy znowu Trzaskowski będzie miał szansę.
Ale podobno z, z tego co ja wiem, to u nas nawet i sądy są lewe.
Lewe, no.
Więc nawet i teraz te powtarzalne wybory też będą lewe.
Czyli jakie jest z tego wyjś- wyjście, no? Jak za każdym razem wszystko będzie...
Moimi słowami, brzydko mówiąc, spier...
Tak.
z Polski.
Dobra, dziękuję panu bardzo. To jest bardzo dobre.
Dziękuję bardzo.
Mm.
Czy powtórzą wybory?
No, bo wie pan, teraz stwierdzili w wielu, w wielu komisjach od nowa liczą i że coś źle policzono i jakieś szachrajstwa.
E, Tak, słyszałem o tym. Ale, ale generalnie,
I teraz Sąd Najwyższy, czy on zakwestionuje ważność tych wyborów?
no gdyby faktycznie, może inaczej, jednej ze stron na pewno zależy na tym, żeby zakwestionować e, to.
No, tej co tutaj w Warszawie rządzi na przykład. To im na pewno zależy.
No na przykład, bo to o niego chodzi. To, to on najbardziej ma.
No, o niego chodzi. To go ciągnął za uszy, żeby jednak rządził.
Tak, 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 tak.
A się nie udało, no ale to... I myśli pan, że co?
Ale to
I teraz Sąd Najwyższy zakwestionuje to i wtedy on zostanie, czy też Duda będzie dalej kontynuował kadencję może? Jak Żeleński, wie pan, Żeleński na Ukrainie skończyła mu się prezydentura i kandydat i dalej jest prezydentem.
mi ciężko, ciężko, ciężko się. To, to byłaby wielka afera, gdyby było, poszło w tą stronę, żeby faktycznie e, m, doszło do zakwestionowania tego.
No, byłoby.
Je, jeśli e, doprowadziliby do zakwestionowania tego, to podważyliby to, co do tej pory nigdy nie miało miejsca, więc no dałoby troszeczkę.
Dokładnie. No dokładnie. Myśli pan, że wyszli ludzie by na ulicę? Czy by...
E, ciężko stwierdzić, tak?
No właśnie, czy...
Ale no mamy takie czasy, a nie inne, więc możemy się wszystkiego spodziewać. Ale bardzo fajny, ciekawy temat.
Wojna domowa. Wojna domowa.
Potem. No, to nie, wojna domowa to chyba daleko jeszcze od tego.
Wojna domowa.
Ja akurat myślę, że Polacy są w miarę poukładani, że do takich chyba do zamieszek by nie doprowadzili.
Mhm.
Kiedy by e, chodziło na przykład między innymi jedną ze stron, która tutaj już e, obecnie chciała doprowadzić do tego, żeby to weszło.
No właśnie, bo oni, Polacy to może ma pan rację, rzeczywiście by mają jakiś rozsądek, ale tamci chcą kasy, kasy.
Ale wszyscy chcą kasy.
No tak, no ale, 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 ale wie pan, czy ten pajac, czy drugi jest tym, tak, ale, ale czy, czy ten pajac, czy drugi jest prezydentem, to dla nas jak jest z kasą naszą się to w żaden sposób nie wiąże, prawda?
Ja pracuję, pan pracuje, wszyscy pracują. Pani pracuje. Ja, ja, em, ja mógłbym od siebie dodać tyle.
Ale oni tam to mają.
E, Polak jest na tyle rozsądny, e, że oni próbują nas zablokować w jakikolwiek e, sposób, a my em, mamy na celu to e, zrobić tak, żeby było nam lepiej.
No.
I poszukać takiej dziurki, żebyśmy mogli.
I będzie nam lepiej, jak zakwestionują wybory, czy jak nie zakwestionują?
Ale to nie, to nie mnie oceniać.
To nie o to w ogóle chodzi.
To nie mnie to oceniać. Ja uważam, że k- co do czego by nie doszło, to może większość Polaków by się ze mną nie zgodziła, ale e, ja zmierzam do tego, że em, Polak jest trochę leniwy. Jeśli e, pójdzie tą drogą leniwą, e, no to k- k- który by z tych em, ludzi nie wygrał, to i dla nich i tak może być źle.
Mhm.
Jeden się będzie cieszył, drugi będzie się nie cieszył, ale to nie o to chodzi.
No to prawda.
Chodzi o to, żeby e, w zasadzie nawet nie patrzeć,
Bo każdy równo w dupę będzie dostawał i tak.
ale, ale bo sobie, jeśli sobie na to pozwoli.
Tak, jeśli sobie na to pozwolę.
Ale ma tak robić, tak kombinować i tak działać, żeby nie dostać w dupę.
Tak.
Ja dziękuję bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dobra, ja też dziękuję bardzo nawzajem. Bo wie pani, że teraz kwestionują w Polsce wybory, że ktoś oszukał, źle policzył, coś zacha- zaszachrował. I jak pani myśli, czy Sąd Najwyższy podważy ważność tych wyborów i będą one powtórzone?
No nie wiem, ja w tym nic nie rozumiem.
Jak pani się... Pani to nic z tego nie rozumie?
Nie.
Albo pani nie z Polski.
Nie.
A widzi pani, to trzeba być Polakiem, żeby, żeby nie rozumieć po polsku.
Nie, ja rozumiem po polsku, ale ja w tych
Ale ja, ale ja też tego nic nie rozumiem, więc ale ja nie, ro- pani nie rozumie po ukraińsku pewnie, a ja nie rozumiem po polsku, co tu się dzieje w ogóle. Słyszała pani, że chcą powtarzać wybory, że liczą na nowo w komisjach głosy.
Tak.
Co pani o tym myśli? Czy rzeczywiście do jakichś oszustw dochodziło?
E, Ja myślę, że warto to się temu przyjrzeć tak.
Sprawdzić. Tak.
Dla pewności to wszystko powtórzyć.
I te... Jasne. A jeżeli właśnie z tego powodu Sąd Najwyższy nie uzna tych wyborów, bo może to zrobić i nie będzie inauguracji prezydenta Nawrockiego 2 sierpnia, tylko nie wiadomo co będzie. Albo Duda zostanie na zawsze, albo ten Trzaskowski znowu będzie wyskoczy z kapelusza.
No tak.
Jak pani myśli?
No według mnie to żaden kandydat się nie nadaje na prezydenta i to jest moje zdanie.
Ja, To wielu ma takie zdanie, ale jednak któryś tam z nich będzie. I teraz, i teraz pytanie, e, czy pani myśli, że zwolennicy jednego drugiego, w zależności od tego, czy zakwestionują ten wynik, czy nie zakwestionują, wyjdą na ulicę?
No tak.
Będzie jakieś rozróby?
Mm, Ja myślę, że tak, że do tego dojdzie prędzej czy później.
I pani po której stronie wyjdzie? I co pani będzie tam z czymś tam pójdzie pani z jakimś młotkiem, z jakim...
Nie, ra raczej nie wyjdę.
Nie wyjdzie pani.
Nie, nie.
Cichutko pani będzie. A, głos, a brała pani udział w wyborach?
Yy, wzięłam.
Wzięła pani. I na kogo pani zagłosowała?
Tak, wzięłam. Ja zagłosowałam na Nawrockiego.
O, widzi pani, no to, to, to jak zakwestionują, to pani przy, pójdzie się bić o, o swój głos chyba, nie?
No, nie wiem.
Nie wie pani.
Nie wiem.
Aż tak bardzo go pani nie kocha. Zresztą sama powiedziała pani, że się nikt nie nadaje.
Tak, tak.
Czyli taki, wybierała pani mniejsze zło.
No. Tak, tak.
Zgadłem? Dobra. Dziękuję pani bardzo.
No, dziękuję bardzo.
Słyszał pan, że być może dążą do powtórki wyborów.
No to by było, wie pan, bardzo niedobre.
Że jak...
Dla nas
To chyba już całkowite zaufanie padnie, upadnie w... Po co chodzić na wybory?
dosłownie tak ma pan rację. No, też tak uważam, żeby to jest y, takie, no można pod... tych rządzących podejście do sprawy bardzo nielogiczne. Tak jakbyśmy wybierali osoby niezrównoważone psychicznie.
Tak. No, a myśli pan, że to jakieś konsekwencje będą, gdyby, gdyby Sąd Najwyższy unieważnił te wybory?
Żadnych. Niech mi, niech mi pan pokaże.
Ale nie, gdyby nie gdyby unieważnił, bo oni na to liczą.
No, a kto to jest sąd y, najwyższy, niech mi pan powie.
No on niby zatwierdza wynik wyborów, tak.
No niby, o sam pan powiedział niby.
Tak, tak. No, to są ludzie.
I to są ludzie. I to właśnie w zależności y, od tego człowieka, co sobą reprezentuje tak wewnętrznie, nie zewnętrznie. Bo i profesorowie się mylą, i naukowcy się mylą.
Ale decyzja, ale on się myli, nie myli, decyzja jego obowiązuje potem, prawda?
No i wiele milionów, czy ileś tam ludzi traci na tym.
Tak. Hmm. Wyjdą na ulicę wtedy?
No wie pan, trudno powiedzieć. Polska zawsze była sekuracyjna. W pewnych momentach, zrywach historii co 10, co jakiś tam jakąś dekadę potrafi się zjednoczyć.
Mhm.
A w tej chwili ja nie widzę w społeczeństwie, żeby się jednoczyła. Widzi pan, Tusk i Kaczyński podzieli Polskę na pół.
Tak, dokładnie.
Prawie na równo, po 10 milionów.
Mhm.
Tylko wie pan, co jest najgorsze w tym?
Tak.
Że ja nic złego nie zrobiłem, a mogę popierać jednego, a ten drugi jest przeciwko mnie za to, że popieram go. Rozumie pan?
Tak.
No i to jest właśnie głupota.
No.
Nasza Polska.
Nasza Polska.
Dobra, dziękuję bardzo. A Państwo jak myślicie, jeśli naprawdę były jakieś nieprawidłowości w liczeniu głosów, jakieś oszustwa, zaniedbania czy cokolwiek, e, przy tak przecież małej różnicy między obydwoma kandydatami wszystko mogło mieć wpływ na wynik wyborów. Czy te wybory powinno się wtedy powtórzyć, czy nie?